Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony undec, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims 4 Nowe Pokolenie. I proszę bardzo, nasza Katarzyna została przyłapana na korzystaniu z toalety. Dobra, Kasia, to w takim razie jeszcze weź sobie szybko prysznic. Proszę bardzo, no, korzystaj. Co tu się... O, ta rumba tak brzęczy. Zamieńmy. Już teraz, słuchajcie, kiedy nas stać, możemy zamieniać. Boże, czemu ona śpi obok? Czy tak jakby tego to nie rozumiem. Przestań tańczyć. Aria, obudź się. W ogóle o co chodzi? Kasia, a czy ty w ogóle... Ja bym chciał takie mieć jedno pytanie. Czy ty zrobiłaś... No oczywiście, że nie. Proszę bardzo. Ty, poczekaj, czekaj, Hope, gdzie ty się już? Gdzie ty się już? Poczekaj. Proszę bardzo, ty tutaj, gdzie ty był ten... O, ćwicz pisanie na klawiaturze. Ja bym chciał, żeby Kaśka złamała zakaz. Ona miała oglądanie telewizji czy komputera? Nie pamiętam. A weź spróbuj oglądać film jakiś. A ty, Marcel... Aha, a ten w ogóle... No tak, bo on ugrillował. Matko jedyno, wszystko tu się dzieje. Czemu jesteś rozgniewana? Czy matka do ciebie idzie? Matka powiedziała. Matka, co ty wyprawiasz? Nie, ja nie wierzę w to. A to ja Denisem, że... Nie, no jak ja mogłem... Co ty, gdzie ty ją dajesz? Wstań! Co wy macie dzisiaj? Proszę skorzystać, proszę sobie wziąć prysznic. I dopiero można iść spać. Co tu za muzyka gdzieś wyje? Tu, ale poczekajcie. To teraz pytanie, czy jak ja ją przyłapię na przykład na tym, że ona teraz ogląda wychowawcze, no... Ja nie pamiętam, czy ja, bo ja nie nagrywam tego pod rząd, wiecie o co chodzi? Niestety tego nie nagrywam pod rząd i nie wiem, czy ja dałem karę telewizor czy komputer, bo w sumie już teraz nie pamiętam. No ciekawe. A weź tu zejdź. Gdzie ty idziesz? Idziesz... Dawid, idziesz sam z się... Boże, co jest z Dawidem? Co, skąd mi Dawid jakiś? Marcel, ty idziesz sam z siebie, bo on wyglądał jak Dawidek taki nasz w poprzedniej serii, w poprzednim sezonie był. No i Naomi. Ona może oglądać, czy nie może? Ja bym chciał bardzo wiedzieć.
Von Kira.
No zostańcie besties, okej, super, świetnie.
Dobra, ale wyłącz to.
Darka.
No bo ja już w sumie nie wiem. Dobrze, moja droga. Weź sobie resztki.
Rena.
Ty na dole jednak się wykąpiesz. Zmieniłem zdanie, proszę. Co ci jest? Ty jesteś taka bardzo skupiona.
Zambo.
A co cię tak bardzo skupiło? Ciekawe. Aha, masz to jedzenie, dobrze. Okej, Naomi. Do spania. A to tu nawala ta muza. Moja droga, do spania. Dawid. A naprawił to? No to jest dobre. Jaki Dawid? Marcel! Nie, ja mam dzisiaj lag głowy, naprawdę, przepraszam, ja nie wiem, o co chodzi. To ten katar i gardełko mi chyba siadło na moją ostatnią szarą komórkę. Ewentualnie zmęczenie popracowe. Jak skończysz, to śpij. O, Naomi się położyła. To jest chyba... Kogo to jest? No a dlaczego tego nie wzięłaś ze sobą? Wyjaśnij mi to. Kaśka, naprawdę, ty ostatnio zachowujesz się źle. A ty co robisz? A dobrze, fajnie, tylko czemu w płaszczu? Bo to jest dla mnie dalej zagadka. Czemu to się leje? Napraw to. No odłóż, ja już wyrzucę, odłóż. Idź. Idź spać. Bo jutro jakby wstajesz do szkoły, bo jest wtorek. Dobra, Denis, to też wywalimy. Do tego śmietnika się nie da, tak? Da się. No to co mnie tu? A co cię oszołomiło? Mgła mózgowa, no, no, no. Dobra, wygaś na razie kominek, bo idziemy spać. W końcu. A, moment. A czy Hope nie miała dzisiaj... A to one razem miały urodziny. Aha! No, Marciocha miała być, ale jej na razie nie ma, bo ona jest w pracy. Więc może na kolejny tydzień nagramy, uda nam się nagrać kasa od razu, wiecie, przebiórki i te sprawy. Bo Aria też będzie potrzebowała, to może, wiecie, dwa w jednym. Zobaczymy też, jak Hope będzie wyglądała, bo może się okazać, że naprawdę nie trzeba będzie jakichś robić drastycznych zmian, chociaż w to wątpię. W to wątpię. Śnieg pada? Śnieg pada! No, pada śnieg. Kto wstał? I dlaczego? Dlaczego? Śpi. On się wysp?
Chłopie, no jest piąta, no dajże, że... Dobra, wstań i zobacz co tutaj, co ty... Głodna. Chodź. Nakarm. Chodź. Jezu, no przecież tu się przeklikać w to wszystko. Gdzie ja jestem? Tam było, tu. Idź ją nakarm. Denis, no biegnij, żeż! Czego ty stoisz? No idź! Boże. Aż mi się dziura odetkała po prostu w nosie. Z tych nerwów.
Oh.
Bardzo, Boże, pamiętam jak Denis to narysował, namalował, tak? Matko. Piękne rzeczy, piękne, piękne. Takiego mamy artystę. Aria, a ty jak już się najesz? Aha, to pampers może od razu co? Jezu, ja nie wiem. Żeby jeszcze pospała, no słuchajcie, jest 6 rano, to też jakby no nie... Proszę, proszę. Chociaż trochę proszę.
Oh. Oh.
Matko, a ty już żeś wstał też?
Oh. Gal.
Dobra, już skorzystasz. Na dole się wyprysznicujesz i weźmiesz sobie resztki. Kaśka jeszcze śpi. Chłop jeszcze śpi, no i dobrze, niech śpią. Czy ty dzisiaj, Denis, do pracy? Nie, za 24 godziny. Ale czekajcie, bo ta będzie... No, tu musimy nad awansem popracować bardzo mocno. Musimy literackie rozwinąć i logikę. A czemu ty ją tu kładziesz?
<laughs> Bafuni.
Nie bierz porcji. Pierwszy wyciek z pieluszki. Ona ma wyciek!
Watabi? Zabor?
Przewiń.
Kilo Zabor. Inarb.
Nie gadaj! O Boże.
Hiba Navar.
Że jazda na snowboardzie to coś dla niego i chce się tym zajmować częściej. Dobrze, Denis, pojedziemy na snowboard. I promise.
<laughs>
Boże, jaka ona jest brudniutka. Aria, czy ty widzisz?
Oh, Neve Nubu. Oh. Oh. Oh, Osba.
Tylko cię trzeba będzie wykąpać raczej, to pielucha to nic nie da.
Oh. Oh, Subi Wib. Oh, Deskufa. Oh, Skuna Nu Nubu.
Dobra, jeszcze od razu dla Ari, proszę bardzo, zrób ją tam ładnie pod prysznicem, no.
Wiesz co, ty już w sumie wstawaj i idź na dół skorzystać. A ty, moja droga, też możesz w sumie wstać i na górze skorzystać na pewno.
Ina.
O. A potem zejdziesz na dół, będziesz czekała w holu na swoje wyjście. A idziesz, okej. Matka śpi, dobrze. Denis no, wzorowy ojciec.
Nubu?
Nawet kaczuszkę załatwi.
Oh, Nubu Tagu.
Bardzo dobrze.
Jib Jub Saderp. Nubu. Lava Lurp. Woo. Rishi.
O, już mi, widzicie, emocje mi opadły i dziurkę mi dziurę mi zatkało od nosa. Dramat. Odeślij wszystkich uczniów, by poszli sami. Tak, go! Denis, proszę bardzo. Połóż tutaj Arię. Jak ją ogarniesz, to sam skorzystasz. O, wstała Naomi, która jest bardzo zła, bo jest bardzo głodna.
Ah. Ah.
Więc jakby jest to naturalne, że jest zła. Ona jest wręcz wściekła. Boże. Dobra, ty co? Nie, ty okej, dobrze.
Sue.
Co jesz? Boże, słuchajcie, czy jestem... No już to słyszę, jestem pociągający już po prostu ciągnę tym nosem znowu. Kogo to jest? Nie, no ta jest hit, ona te książki... Chyba, że to nie jest jej. No albo Marcela, albo Kaśki. Innej opcji nie ma. Dobrze, Naomi, ty jak skończysz jeść, no to, moja droga, pójdziesz pisać dalej swoją gra rentierę. Gra rentierę? Po jakiemu? Gra rentiera! A ten jest oszołomiony, ale idzie zjeść. Dobrze. W tym domu panuje jak zawsze jeden wielki chaos. Jeżeli ktoś ma jakąś wątpliwość, to nie miejcie ich. <laughs> Po prostu ich nie miejcie. Jak widać, słuchajcie, jeszcze dalej nie przebudowałem tego tutaj gabinetu, czy nie zamieniłem z dołem, z górą, jeszcze nic nie zrobiłem, żadnego ruchu. I jeszcze myślę, jeszcze się wstrzymuję. Zobaczymy. A ty stołu nie masz? Boże. Trzymajcie mnie. A ty co już skończyłaś pisać, bo co? Raz. O, butla.
Frida.
Jakaś pieluszka na przykład gdzieś nie leży? Nie. Widzę, że jest czysto. O, i proszę bardzo, Aria zasnęła. A ty, moja droga, musisz to napisać, bo musisz skończyć umiejętności literackie na 9. poziom.
Yaffiborm.
Jezus, nie, dobra, szachy. Szachy w takim razie, graj.
Dufka.
Wybuch emocji, no tak.
Oh, ciao, Lanoba.
No czwarty potrzebuję. Idź już, nie wybuchaj emocjami.
Zarnoy Butsul.
A gdzie ty jesteś?
Oh. Huh?
Czemu nie dokończyłeś śniadania? Denis, o co wam chodzi? Siądź! I dokończ. Jak człowiek, jak sim. <gasps> Jak się śnieg błyszczy. Ale uważam, że za mało jest tego śniegu. On powinien być bardziej nawalony tutaj. Powinno być tego więcej zdecydowanie, a nie takie o. O, tantiemy 2000. No ta już... Co to jest? Aha, to ta liderka swoja zostawiła.
Oh, Sabao.
Mogę to ci... No, a ciebie nie ma, to ci nie mogę. Naomi, graj. Skup się, nie denerwuj się, naprawdę. O, jest pan sprzątający. No, macha, macha, właził. Właził, właził. No ale wejdź. Dziękuję. No zjadłeś, czy ty się będziesz nad tym zastanawiał 40 minut teraz? Bez laktozy, zobacz, Naomi wykonała to jedzenie. Rybę z frytkami zrobiła. Z powodu wysiłku umysłowego. Ale jaki ty miałeś wysiłek umysłowy? Nie no, hop, po prostu mam mgłę na mózgu. I on tak będzie mi cały dzień teraz siedział i nic nie robił? Nie, absolutnie. Proszę do sztalugi. Nie będziesz siedział jak pasożyt. Proszę, już. Czy on się zaciął? No chyba się zaciął. Matko jedyna. Idź. Zacięty jełopie. Bo się nie da z wami w tej grze po prostu. Nie da się. O, już go oszołomiło. No, no, no. No, no, no. Ta też bambetlara jedna. Emocja i wybuch. Emocja i wybuch. Nic tylko je w głowie. Wybuch i emocja. Mhm. No i graj, graj.
Famu.
Ah. <laughs> Deck deck.
A wy dzisiaj, proszę bardzo, uczyć się pilnie, bo nie zrobiliście projektów. Oho. Aha, według pana wszystko jest czyste. Dlaczego pan wychodzi w ogóle tyłem? Pan się czegoś boi?
Chris?
A moment, moment, moment.
Ah.
Ty miałeś ten miód sprzedać, chciałem tylko powiedzieć, po pierwsze. Po drugie, coś tam w ogóle na roztocza, proszę ten... I wosk pszczeli, proszę wszystko zrobić. Zaraz dostaniesz w łeb od pszczół, to już nie będziesz oszołomiony.
No.
W ogóle o tych pszczołach zapomnieliśmy. O jest.
Squiggly knobs.
No i mówię, dostaniesz w łeb i się skończy.
Oh, Terupsa?
Gdzie masz to? Aha, sprzedałeś go. No dobrze, a środek na roztocza czemu nie zastosowałeś? Denis i Toczka są znajomymi. No potarga mnie. A, The Sims 4 po prostu. Buduj więź z nimi.
Whoa. Wow.
Naomi, czy ty tam... To już jest głodna. Graj w te szachy.
Spook Knobsa. Beebsies. Oh.
Ale one go mało lubią, widzicie? Bo przez to, że my zaniedbaliśmy to. No. No nic nie zrobimy.
Oh, Yishla Daves.
No, ale może jakoś, może jakoś.
Oh.
Nie lubicie się bardziej? Co ty planujesz? Leży do ula, a zbierz rój?
Pinkubu Koyaba.
Aha, że już taki masz stopień zaawansowania w ogóle więź? Boże, Denis! Nie, zostaw ją. Bo, a one poszły spać. To nie rozdrażnię, masz rację. O, tam widzę poziom czwarty. Ona śpi sobie, co ty chcesz od niej? Dobra, przebierz się. I wróć do swojego malarstwa. Naomi, cieszę się, że umiesz, pokaż mi to. Dobra, proszę bardzo, wracasz do swojego literackiego życia. Napisz, wróć, gra.
A nasz mały bąbelek coś jest to... Głodna. Głodna. Karm z butelki, proszę bardzo. Chodź, Denis, do góry. Naomi musi trochę się podszkolić, więc... No babo jedna!
Oh, Pomedy.
No nie, ona... Dobrze. Nie, dobrze, proszę, nie chcesz, nie pisz. Twoja strata. Nie sprawdzaj nic. Tam już poszedł Denis. I Denis się zajmie naszym dzieckiem, waszym dzieckiem.
Oh, what is it?
A ty lamentuj nad kwiatkiem łodygą złamanym.
In a
Moi drodzy, kończymy ten odcinek, bo za chwilę nos mi eksploduje. Ciurkiem mi już zaczyna lecieć. Także kończmy, bo u mnie rozpoczyna się obraz nędzy i rozpaczy. Także moi drodzy, lowki, kiski, besoski, dziękuję was bardzo mocno i serdecznie. Słyszymy się niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, buziaczki, do następnego. Pa! A ty już przestań chodzić jak jakaś po prostu nabuzowana meduza. Wystarczy.